Szanowni Państwo, drodzy melomani, miłośnicy koncertów wiosennych i jesiennych w Archikatedrze Łódzkiej. Jak wiecie Państwo, w tym roku z powodu panującej pandemii nie mieliśmy możliwości spotkać się w Archikatedrze Łódzkiej na dorocznych wiosennych dniach muzyki organowej i kameralnej. Przykro i nam, organizatorom, i myślę, że Państwu jako melomanom. Planujemy koncerty w miesiącu październiku jako jesienne, w edycji jesiennej. Mamy nadzieję, że odbędzie się 6 tych koncertów. Natomiast ponieważ jeszcze mamy powiew wiosny, chcielibyśmy Państwu zaznaczyć ten wiosenny klimat w wydaniu koncertowym 9 czerwca. Będzie w katedrze koncert w wykonaniu Dawida Długosza, drugiego organisty naszej archikatedry, transmitowany przez sieć internetową. Nie będzie możliwości uczestniczenia w tym koncercie na żywo, będąc w katedrze, ale dzięki naszemu szefowi artystycznemu, panu Jakubowi Garbaczowi, który postarał się o taki rodzaj sprzętu, który pozwoli na perfekcyjną, mam nadzieję, jeśli łącza pozwolą, transmisję tego koncertu. I spróbujmy chociaż przez chwilę zakosztować wiosennych klimatów koncertowych w katedrze za pośrednictwem sieci. Czyli mogę powiedzieć w skrócie, w imieniu Fundacji Carpe Diem, firmy Ars Sonora i naszego szefa artystycznego Jakuba Garbacza zapraszam na pierwszy transmitowany w sieci koncert muzyki organowej w Archikatedrze Łódzkiej. 9 czerwca, godzina 19. Zapraszamy.